Hejo, hejo, cześć, witam was, was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Emil i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka, w którym to opowiem wam e, o mm, update'cie, który był wczoraj, który wniósł do tej przepięknej gry jeszcze bardziej ciekawe i zaskakujące alufelgi, więc zapraszam. E, weszło rodzaj tych alusów, no naprawdę dużo. Można no dobre parę minut trzeba stracić, żeby wszystkie obejrzeć, ale niektóre są wręcz genialne i chyba zamontuję do swoich aut, albo przynajmniej poczekam na króla, jak to już mówiłem wcześniej w poprzednich odcinkach, że króla gry kupię go, stuninguję i wtedy coś będzie fajnego. Oczywiście e, alufelgi weszły jedynie za bosty, za I G C jeszcze nic nie mamy, niestety. No ale cóż, E A chce w końcu zarobić. Tak wiem, zarabia sporo, ale wciąż im mało. E, o, jak widzicie, mój e, świeżo stuningowany mm, Aston Martin. Mm. I s-, wracając do tych wszystkich poprzednich odcinków moich, mm, chciałbym również, również wam bardzo podziękować tym, że mm, zauważyłem, że moje filmiki stają się coraz popularniejsze, co mnie strasznie cieszy. I podziękować was, wam również tym, że mm, tam w paru chyba graczy, dwóch albo trzech, y, ma, mm, ma chęć, że tak to nazwę, e, zagrać ze mną w filmiku. I to mnie bardzo cieszy, bo nowe znajomości s-, są naprawdę przydatne i jak to w większości przypadków bywa zabawne i może się z nich przerodzić no naprawdę dobre koleżeństwo, więc śmiało piszcie, ja będę odpisywał na wszystkie. No jak na razie będę odpisywał na wszystkie, bo tego dużo nie ma, zobaczymy jak będzie później. Ale na pewno będę się starał i to wam obiecuję i to jest pewne, że no, będę się starał, żeby ten kanał był jak najlepszy, żeby było tu jak najwięcej powiedziano o Need for Speed World, o różnych nowych, e, nowych nowościach, aha, ale wyszło, e, które wchodzą do tej gry. E, jak już widzieliście, a na pewno widzieliście, e, Daniel zajął się let's playem sam, tak jak ja teraz, tak? Dotąd miał filmiki tylko z muzyką, teraz zajął się głosem również i no, żebyście nie zapomnieli również o jego kanale, bo gdyby nie on, to by w ogóle tego czegoś nie było. Hmm. W ogóle nie wiem, czy mm, ciągle grał w Need for Speed'a, ponieważ moje początki były takie, że y, Grałem pierwszy tydzień i co? I później miałem ósmy level i mówię co? Expić mi się nie chce, bo jest mega słabo i tak dalej. Mówię, co teraz? No to już po prostu nie wiem co robić. I mówię, wejdę na YouTube'a. I tak poznałem Danego. Jak poznałem Danego w poprzednim odcinku już mówiłem, nie będę się powtarzał. No i tak się zaczęło później. Kolega grał chyba ten cały czas i miał y, czterdziesty trzeci albo piąty level. I niestety stało się coś strasznego. Siostra usunęła mu konto. <laughs> Na szczęście boostów nie miał y, wyładowanych na tamto konto. I długo nie rozpaczał praktycznie, bo <laughs> ile? pięć minut był wkurzony. I od nowa zaczęliśmy grać. Ja ten ósmy level zacząłem dopieszczać, on od nowa. Teraz oboje mamy pięćdziesiąty level, Dany też ma pięćdziesiąty level. I e, wyrzuciliśmy w tą grę na boosty trochę. I hmm, tylko żałuję to, że wcześniej nie zacząłem w to grać, bo kiedyś było tak, że można było za tam trzydzieści czy czterdzieści boostów, trzydzieści czy tam czterdzieści złotych dostać no dwa albo trzy razy tyle boostów co teraz. No ale trudno się mówi. Ja musiałem wszystko pod górkę iść z tymi boostami. I tak się cieszę, że aż tyle ich mam. Mm. I oczywiście to będzie wszystko tak samo, żeby... Chodzi mi o to, żeby mieć aut, no sporo, żeby mieć czym jeździć na każdą, każdy możliwy wyścig. Yy, ale też o to chodzi, że wybieram te auta, które mają po pierwsze fajne przyspieszenie, po drugie mm, ładnie wyglądają. Oczywiście w tej grze to chodzi w parze i to jest, mnie bardzo cieszy. Mm, co z Danielem mówiliśmy, o nie, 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 nie dodałem to w filmiku. Tak, nie, y, do gry wejdzie nowe auto, a mianowicie Marussia. Być może wejdzie. <coughs> Oczywiście y, Dani to auto klnie jak nikt. <coughs> O, przepraszam. I to będzie coś takiego, że no wpiszcie sobie w wyszukiwarkę Google Marussia i tak dalej. Powinno wam wyskoczyć takie trochę śmieszne autko, które no mm, trochę sesto, takie, takie dziwaczne jak sesto, o, coś takiego. I oczywiście e, dlaczego Dani nie lubi te auta? Po pierwsze, nazwa mówi sama za siebie, Marussia, ona jest ruska, a Dani nie przepada za nimi. <laughs> Ja wiem, że Ruski produkowali, produkowali, dobrze, produkowali dobre czołgi i kiepskie łady. <laughs> Mam nadzieję, że łada jest rosyjska. Mniejsza z tym. Yy, ale co do przemysłu motoryzacyjnego, sportowego, to nie wiem, jak im to idzie. Yy, tak samo też yy, yy, nie wiem, jak z tym autem wyszło, opinii jeszcze nie czytałem, ale opinia normalna się no w ogóle w tej grze nie sprawdza, ponieważ tu i tak E A tak robi samochody, że nawet tylko wyglądem przypominają normalne auta. No bo Koenigsegg powinien spokojnie czterysta na godzinę wyciągnąć. Szczególnie jeszcze no stokowa po trzysta dziewięćdziesiąt powinna. Powinna co najmniej po trzysta dziewięćdziesiąt coś podejść. A jeszcze wersja Elite, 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 mniejsza z tym. Yy, yy, powinna spokojnie czterysta coś, a nie trzysta pięćdziesiąt, jeśli się nie mylę. To jest wszystko, no trochę, trochę takie, takie <clears throat> mijające się z prawdą. No ale co? Tak samo według mnie powinien tak samo ten mm, do, Dodge Viper też powinien bardzo dużo jechać, ponieważ te auta są przepiękne i tak dalej. Co do mm, szybkości poruszania się mm, Eclipsy, wersji Elite, nie mam żadnych zastrzeżeń, ponieważ klasa pierwsza, dawna klasa pierwsza, mm, a trzysta, trzysta trzydzieści pięć wyciągnie, no to to jest bardzo dobre auto. Mm, oczywiście jak ma się w niej same e, ult-, ultrasy oczywiście. Mm. Hmm, co jeszcze bym chciał dodać? Mm, ja oczywiście mm, co do auta Marussia chyba nic nie mam, bo jest dziwaczne, a mi się dziwadła podobają. <laughs> Jak będzie królem, to całkiem będzie mój. <laughs> Na pewno, na pewno, na pewno, na pewno kupię tą Marusię, a jak będzie królem, to to jest pewniak. Yy. Co do jeszcze różnych kwestii co do Need for Speed. Mam nadzieję, że E A wreszcie wezmą się za siebie i naprawią te błędy, których jest aż tak dużo w tej pięknej grze. Bo nie wiem, nie wiem, nie wiem, po pierwsze nie wiem, dlaczego zrobili w ogóle ten śmieszny update, w którym usunęli punkty skilli.
O, co oni chcieli tym osiągnąć? Nie wiem tego, naprawdę. Mm, się trochę dziwne wydaje. Z mojego, z mojego punktu widzenia to jest trochę dziwne, bo wtedy ułatwili graczom grę i nie, większość, nie, nie większość, dużo graczy na pewno zaprzestało grę przez to, że trzeba było sobie te skille jakoś inaczej układać i że w jednym aucie można mieć coś, a wtedy można było mieć wszystko w jednym. Więc oni raczej sobie jedynie zaszkodzili tym i no, nie mam pojęcia czemu, aż, czemu tak zrobili. Mm, <laughs> Co do E A, forum i tak dalej, <coughs> Denny wie o wiele więcej niż ja. Ja wiem tyle, co się dzieje tutaj na, lokal, na lokalach i tyle, co sam wywnioskuję z tej gry, bo ja nie czytam mm, forum, znaczy czytam, ale rzadko. I jakbym tak czytał często, no to to by było dobrze. Chwila, gdzie ja jestem? Yy. Okej. Dobrze, mam nadzieję, że się znajdę. Gdzieś. Właśnie. Okej, dobrze. Wybiorę się w podróż o tutaj gdzieś. Mam nadzieję, że dam radę. <laughs> Chyba że to gdzieś jest po drodze, a ja nie wiem, no to będziemy trochę szybciej. A ja mam też pytanie, jeśli ktoś z E A to ogląda, oczywiście w co bardzo wątpię, to kiedy odblokujecie te dwie drogi? Tą i tą. Bo one na mapie są od kiedy pamiętam, a one nigdy nie są odblokowane. I mam pytanie, dlaczego tak jest? Nie wiem, chyba że któryś z was graczy wie, to proszę o odpowiedź, bo tak jak mówiłem, ja y, forum nie czytam często. Wiem tyle, co jest na głównej stronie Need for Speed World, mm, bo tam wchodzę często. Mm, bo zmiany, zmiany zmianami mają wejść, a i tak nigdy nie są, no to ciebie teraz odbić. Yy, tędy będzie chyba trochę szybciej. Dobrze. Mm, bo e, <laughs> dodam, że szukam polskiej miejscówki. Yy, <laughs> na pewno ktoś kto z was wie dokładnie, gdzie to jest, no to pewnie się teraz ze mnie nabija, że nigdy tak samoistnie tam nie jechałem. No ale kiedyś trzeba spróbować. Co ja robię? Dobra, teraz prosta droga. Którędy? Mm. Mądre. Tutaj? Okej. <laughs> Hmm. Y, Co ja mógł jeszcze dodać?
Mm. Aha, właśnie jeszcze te alusy wam pokażę, ale to trochę później. Yy, bo, o, przepraszam, telefon miałem. Mm, no tak. Co filmik mam telefon. Yy, mm, yy, no, te alufelgi wam pokażę. A to. No dobra. Nie szukam polskiej miejscówki, bo i tak bym na pewno nie znalazł. Mm, więc pokażę wam te alufelgi chociaż. Mm. W jakim aucie one będą dobrze widoczne? W tym? O, bo chwila. Mm. No, w tym. <clears throat> W tym będą dobrze widoczne. Okej, więc zaczynamy. Mm. Pierwszy. Oczywiście ja będę pokazywał jedynie dwudziestki jedynki, bo te koła mnie najbardziej interesują. No, wiedziałem, że ominąłem. O. <laughs> Ze względu na te... <clears throat> Przepraszam, ze względu na te alusy hmm, bym bardzo chętnie kupił mm, Golfa i go stuningował tak jak często w realnym świecie można zobaczyć te stare golfiki, co nisko siedzą i mają te mega wieloramienne B B S-y. To jest po prostu piękne. No. Aha. To jest. I teraz zaczynają się alusy wgłębiane będą. Ich jest naprawdę sporo. Mi się co uwielbiam w tej grze. O. Te już są lekko wgniecone. <laughs> Ale do środka wepchniętych też jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Oho, ho. Do klasyków idealne takie. No tylko są dwa. Więc... Więc, więc, więc. Ale cieszę się, że wreszcie zaszły jakieś zmiany w tej grze, bo... Bo można było trochę nie polubić tą grę, <laughs> żeby powiedzieć znienawidzić, bo ja już to gram tyle czasu, że ta gra jest dla mnie naprawdę Zab- o, te są chyba najfajniejsze. Te. Z tych, co dodali. Jedne z najfajniejszych, na pewno. Te już były.
Te nie. To mi przypominają Need for Speed Carbon. <coughs> Mm, bo tam też można było projektować własne alufelgi. I coś podobne do tych zawsze mój stary znajomy robił. Yy, tylko że one jeszcze tak były całkiem wypuchlo-, yy, wyciągnięte na zewnątrz, że się kończyły gdzieś tutaj. I tu jeszcze miały takie kolce. Jak ktoś z was gra i kojarzy, takie kolce jeszcze miały. I to tak, które kiedyś mi się to podobało, teraz oczywiście wolę wgłębione. Nie wiem, tak jakoś. Jak są wgłębione, bo to też wizualnie oponę poszerza i to jest fajne. Hmm. O, też są fajne, tylko nie do tego auta. Tego auta to chyba te najbardziej pasują. Są takie, o. <laughs> O, fajne. Ale na pewno tu jakieś fajniejsze od tych, co były, znalazłbym. No ale... Ja teraz bosty zostawiam. O, to też są genialne. Bosty zostawiam na króla. <coughs> Na pewno. Na pewno to króla będę miał. Oczywiście, jeśli wejdzie. O, to też są fajne. Mm. To już nie były? Były. To mi się wydaje. Te były. <laughs> Były. <laughs> O, fajne. No patrzcie, nawet wgłębione. No. <laughs> Drugi dzień, a już wyprzedaż mają. Ha. siedemset boss. <coughs> Aha. A Denny specjalnie bosty zbierał, oszczędzał, żeby kupić te za osiemset bost. <laughs> I, i chyba wczoraj je kupił. <laughs> Ale będzie zły, jak to zobaczy. <laughs> No, te już były, te już wszystkie chyba stąd były. Nie będę musiał pokazywać. Tak, te już na pewno dobrze znacie, bo te już były wszystkie. No i no i w Alusach za I G C kompletnie nic się nie zmieniło. Są obleśne jak były i nie pasują do żadnego auta. Znaczy jak ktoś nie chce bossów kupować, no to na pewno mu się jakieś spodobają, no ale z tego co ja mam w swoich autach, no to nie, mam, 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 mam. Mam jedne. Jedne mam. Takie. Ale w jakim aucie to nie pamiętam już dokładnie. Yy, chyba w tym. Yy, w Skyline. <laughs> No, mam Skyline, tak. Dobrze mi się przypomniało. Dobrze, yy, więc na dzisiaj nie. Na ten odcinek to było tyle, bo dzisiaj na pewno jeszcze jeden nakręcę. Tak jak mówiłem, Wena jest, to trzeba z niej korzystać. Dobrze, więc na razie i cześć.